Materiały inteligentne cechują się w odróżnieniu od klasycznych materiałów tym, że za pomocą jakiegoś zewnętrznego bodźca możemy zmieniać ich własności. W mojej działalności naukowej zajmuję się jedną z grup materiałów inteligentnych, które swoje własności zmieniają za pomocą parametru podciśnienia, czyli tym czynnikiem, tym bodźcem aktywującym jest podciśnienie. Sam materiał złożony jest z wielu ziaren, które są zamknięte w pewnym szczelnym pojemniku i zmieniając podciśnienie wewnątrz tego obiektu, jesteśmy w stanie regulować własności mechaniczne całej struktury. Obecnie wraz z grupą badawczą prowadzimy pracę nad takim kompozytem, który właśnie umożliwia z jednej strony zmianę kształtu poprzez zastosowanie właśnie bardzo elastycznej powłoki z, z kanalikami z ciekłym metalem. To nam ten mechanizm umożliwia nam zmianę kształtu, natomiast w środku w kompozycie znajdują się granulki, które umożliwiają zachowanie tego kształtu. Kompozyt zbudowany jest z silikonu, a jego zewnętrzne okładki mają kanaliki wypełnione ciekłym metalem. Możemy sobie stworzyć bardzo wiele obwodów elektrycznych z tego ciekłego metalu znajdującego się na powierzchni. Poprzez puszczenie prądu w tym obwodzie i umieszczenie tego w zewnętrznym polu magnetycznym możemy sobie zmienić kształt takiej płyty i tak na przykład z płaskiej płyty możemy sobie zaprogramować taki kształt bądź inny. Badania nad granulkami i, i poszukiwanie ich potencjalnych aplikacji trwa już od przynajmniej dwudziestu lat. Jedno z podstawowych zastosowań to medycyna i tam są one wykorzystywane jako materace do transportu rannych. Taki materac umożliwia dopasowanie się do kształtu danego poszkodowanego. Jeżeli chodzi o takie bardzo przyziemne zastosowanie, to może być to na przykład chwytak, który umożliwia nam przenoszenie obiektów o zróżnicowanych kształtach. Natomiast jeżeli chodzi o takie bardziej przyszłościowe zastosowanie, to można by to było wykorzystać właśnie w programowanej materii. Możemy sobie wyobrazić, że możemy produkować ten kompozyt w taki sposób, aby miał wiele różnych obwodów elektrycznych, które działałyby na przykład jak piksele i w zależności od tego, który element byśmy aktywowali, moglibyśmy sobie zmienić dany kształt.